C D D Zeo, a to jest mój Let's Play.
No, ciasto niby jest całe dla mnie, ale jego rozmiar za bardzo mnie zastrasza, żebym je zjadł. Nawet to ciasto już nie jest takie apetyczne jak kiedyś. No niby to jest fajnie, ładnie, pięknie. Dobra, ona tam coś robi. Ja może pójdę spać dalej. Może coś się zmieni, coś ciekawego się stanie. Toriel, jesteś? Wróciłaś? Jak tam u ciebie? E, nie ma, może w kuchni? Też nic? Więc pewnie na, na, tam na dole, bo to jest to miejsce, które ona jakoś tak, nie wiem, chroniła czy coś? Tak strasznie ona tutaj chciała, byśmy tutaj nie wchodzili. O, stoi tutaj. Chcesz wiedzieć, jak powrócić do domu, czyż nie? Przed nami jest koniec ruin. Wyjście w jedną stronę, do reszty podziemia. Zniszczę je. Już nikt stąd nie wyjdzie. Bądź dobrym dzieckiem i pójdź na górę. W sumie to co teraz nawet zrobię, nawet chętniej zapiszę grę. Jak o tym myślę. Ale potem, sorki, ale idę za tobą. Po prostu muszę. Ja tu jestem przypadkiem. I no, nie tak do końca moje życie powinno wyglądać. Każdy człowiek, który tu spada, spotyka się z tym samym losem. Widziałem to raz po razie. Przychodzą, opuszczają, giną. Naiwne dziecko, jeżeli wyjdziesz z ruin, to on, Asgore, zabije cię. Ja cię tylko chronię, rozumiesz? Wracaj do pokoju. Podejmę to ryzyko, kimkolwiek jest Asgore. Nie próbuj mnie powstrzymywać. To twoje ostatnie ostrzeżenie. Ale jestem tak blisko. Muszę. Sorki, mamo, ale muszę. Tak bardzo chcesz wyjść? Hmm. Jesteś taki jak inni. Jest tylko na to jedno rozwiązanie. Udowodnij. Udowodnij mi, że jesteś silny na tyle, aby przetrwać.
Toriel blokuje drogę. I w tle lecący ból serca, czyli oczywiście angielski tytuł Heartache. No i Toriel. Toriel nie chce nas puścić. A ja oczywiście nie chcę z nią walczyć do końca. Pff, no, jej statystyki no, są zdaniem opisu o wiele lepsze niż u innych tych potworów standardowych. Wie, co najlepsze dla ciebie. Oj, ja mam taką nadzieję. No dobra, więc jest sobie taki właśnie atak chociażby, gdzie ona rzuca kulami ognia, przygotowuje magiczny atak. E, możemy może porozmawiać czy coś, przekonam cię jakoś? Nie mogłeś wpaść na żaden temat do rozmowy. No, znów to samo jak widzę. Tak, to jest takie jedno miejsce przy tym ataku, tak właśnie prawie na dolnej krawędzi tego prostokąta i całkowicie na lewo. Tam jest się zupełnie bezpiecznym przy tym ataku i pewnie to, to samo można zrobić przy prawej krawędzi, przy tym prawym boku na przykład. Znów myślałeś o tym, co powiedzieć, ale no nie udało się do końca. Okej, tu chyba muszę mniej więcej właśnie też być w tym... Okej, tu, nie, tu już to nie jest takie do końca dobre, bo jednak tutaj te kule ognia już dosięgają, czy mogą dostać. Więc cóż... Ironicznie rozmowa tutaj nie wydaje się być solucją do tej sytuacji. No dobra, więc dalej kule ognia. Oczywiście też muszę cały czas z tych ścian unikać, bo tam te kolumny się pojawiają cały czas. Ataki Toriel trochę bolą, ale no... Jakoś musimy wytrzymać. Znaczy, one chyba jeszcze ma jakieś inne ataki, ale jeszcze ich nie pokazała dotychczas i bym chciał jeszcze do nich przejść. O, właśnie to jest jeden z tych ataków, gdzie nagle się pojawiają takie właśnie ręce i potem po opóźnieniu kule będą leciały w waszą stronę. Wbrew pozorom nie jest to takie bardzo ciężkie do uniknięcia. Jest też wariant tego ataku, gdzie tylko jedna ręka się pojawia i tych kul jest oczywiście mniej. Więc nie pamiętam, czy ona jeszcze miała jakiś inny atak, chyba już nie. Zatem w sumie teraz przy tej walce chcę zrobić jedną ciekawą rzecz. Ponieważ... Znaczy nie, może... Może póki co będę na serio walczył. Póki co spróbujmy tutaj po prostu przetrwać, po prostu się starajmy jakoś wytrzymać wszystkie ataki. No oczywiście nie chcę je atakować, to spróbuję jakoś to wytrzymać. O, tu będzie trochę ciężej, ale mi... Oj, jednak to mnie dostało, w sumie trochę, to mnie, trochę mnie to zaskoczyło, mówiąc prawdę. Hmm, Toriel się waha.
Tak, przy tym ataku dobrą rzeczą do robienia jest takie e, stopniowe poruszanie się sercem krok po kroku na bok. Tutaj wtedy e, kule lecą e, tak mniej więcej w takie miejsca, gdzie prawie na pewno się serce już nie będzie akurat przebywało w, w momencie wystrzału. Atakuj albo uciekaj! Co tym udowadniasz? Znaczy no to, że mam na tyle determinację, żeby chcieć iść do domu za wszelką cenę. I wiem, no ja się bardzo lubię i tak dalej, ale... To nie jest mój dom tak do końca. Znaczy owszem, czuję się tutaj prawie jak w domu, ale to wciąż nie jest to samo. Przestań. Toriel, no patrzy przez ciebie. Przestań tak się patrzeć na mnie. Odejdź! O, o, okej, tu trochę się podniósł poziom trudności, ale no całe szczęście to nie jest tak, że ta seria tych kuleczek jest taka, no ciągła czy coś, że ciągle strzela w taki sposób, że tego nie idzie uniknąć. Okej, tu znów ostrożnie, trzymamy się tego kąta, ale tak nie idealnie na samym kącie. O, o, o. Wiem, że chcesz do domu, ale... Tak, nie wiem, czy teraz uwagę zwróciliście, ale... Tamte kule mnie unikały specjalnie. Nawet jak się zbliżyłem do nich, to po prostu one były odpychane. Toriel też nie chce nam wcale krzywdy wyrządzić. To jest właśnie, no niby mówi, że chce sprawdzić, czy wytrzymamy, czy uda nam się przetrwać, czy coś, ale no... Ona też nie miałaby serca, żeby nas tak krzywdzić. Ale proszę, pójdź już na górę. Obiecuję, że dobrze tobą się zajmę tutaj. Dzięki, ale to wciąż nie jest to. Wiem, że nie mamy wiele, ale... Możemy tutaj sobie dobrze żyć. Czemu powoduje, że to jest takie trudne? Proszę iść na górę. <laughs> Żałosne, co nie? Nie mogę nawet uratować jednego dziecka.
Nie. Ja rozumiem. Byłbyś nieszczęśliwy, będąc uwięziony tutaj na dole. Ruiny są bardzo małe, jak się do nich przywyknie. Nie byłoby to w porządku, żebyś dorastał w takim miejscu jak to. Moje oczekiwania, moja samotność, mój strach. Dla ciebie, moje dziecko, odłożę to na bok. Jeżeli serio chcesz wyjść z ruin, nie zatrzymam cię. Jednakże, jeżeli wyjdziesz, proszę nie wracaj. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Żegnaj, moje dziecko. To nie w porządku. Toriel, czy mogę jakoś sprawić, że poczujesz się lepiej z tym rozstaniem? Mogę do niej zadzwonić w sumie. Ale nie podnosi. Nie podnosi słuchawki, nie odbiera. Czy jest gdzieś w domu może? Coś tutaj nie? Tu też pusto. Tu wciąż nie mam dostępu. No i wszędzie jest pusto. No ale nie mogła tak po prostu zniknąć. Gdzieś musi być. Swoją drogą, mam kasę. Mogę więcej golda włożyć do pajęczyny. I dały mi, dały mi, czekaj, dały mi puchar? Czy tam, czy, czy, czy co mi dały? Nie, nie puchar, tylko ten, jakiś kielich, nie pamiętam, co to było Jack do końca. Ale w każdym razie jest w tym pajęczy cydr, który nas może wyleczyć za dwadzieścia cztery hapsy, robiony z całych pająków, a nie tylko soku. Ponownie brzmi to jakże smakowicie. Pozdrawiam wszelkich arachnofobów. Wow, to... Co? Toriel nie było nigdzie, w żadnym innym miejscu. Ale jest tutaj. W miejscu, gdzie spadliśmy. Nie martw się o mnie. Ktoś się musi zająć kwiatami.
No cóż, mam nadzieję, że chociaż te kwiaty jakoś pomogą ci przejść przez ten ból związany z rozstaniem ze mną. No cóż, miej się dobrze. Ale jeszcze zanim wyjdę z ruin, to będę chciał się jeszcze cofnąć do walki z Toriel, bo chcę w tej walce jeszcze pokazać jedną ciekawą rzecz. Więc póki co oczywiście to normalnie rozpocznijmy. Normalnie rozegrajmy tam, zobaczmy, tam nie wiem, róbmy coś, żeby jej nie skrzywdzić chociażby. Dajmy na to. I teraz dam się kilka razy specjalnie uderzyć. W taki sposób. No, można w ten sposób chociażby. Okej, pięć, cztery. I teraz zauważcie, że w momencie, gdy mój stan zdrowia spadł właśnie do jednego, to Toriel swój atak natychmiast przerwała. Ona tak będzie robiła zawsze, jeżeli wasz stan zdrowia spadnie poniżej trzech. I w tym stanie, jeżeli oczywiście byście doszli do kolejnej tury, to widzimy, że znów się powtarza ten atak, gdzie Toriel tak ciśnie kulami ognia, żeby one nas specjalnie unikały. Znów pokazując, że ona no niby chce... No, no chce ona niby, żebyśmy udowodnili naszą siłę, ale jednocześnie nie chce nas tutaj pokonać tak, że no nie chce nas unicestwić, nie chce, żebyśmy po prostu przepadli, żeby miała nas na sumieniu czy, czy coś podobnego. Więc prawda jest taka, że tę walkę o wiele łatwiej jest wygrać niż przegrać. Jeszcze do tego się taki fakt przyczynia, że jej ataki słabną, im mniej macie punktów zdrowia. Ale czy przegrana z Toriel jest moż- czy ona jest możliwa? Taka przegrana? Tak! Jest możliwa, ale trzeba do tego, że tak powiem, pewną sztuczkę zastosować. Póki co się uzdrowię, bo do tej sztuczki muszę mieć tak około, bym powiedział, osiem do dziesięciu haps. Znaczy może nie muszę, ale wiem, że to jest taka metoda, no, z jaką to wychodzi. No, pięć to już chyba jest trochę zbyt mało, ale jeszcze mogę próbować w sumie. I teraz czekam na jeden z ten jej atak wirów ognia, tych wirów kul. Okej, jest jeden z tych ataków. Będzie ok, cztery, trzy i... Okej, jednak dwa. Czyli muszę mieć chyba jednak tego więcej. Więc się znów wyleczę. Teraz dam się walnąć, znaczy może jeszcze nie teraz, bo tu chyba mi to zabierze dwa hapsa, a nie trzy, nie jestem do końca pewien. Oj, przestań z tym atakiem. Ten atak akurat jest czymś, co mi zupełnie nie ułatwia sytuacji.
O, o to mi chodziło. Dobra, dziewięć i tyle mi wystarczy. I teraz chcę, aby taki atak powtórzyła. Może być. A, a jednak nie, bo trochę tutaj nie zabrało mi tyle, nie zabrało mi to tyle hapsów, ile chciałbym, by zabrało. Dobra, dziewięć i teraz unikamy, bo chcę mieć dziewięć cały czas. Dobrze jest. Hmm. Hmm, to ten niby nie jest zły, ale wolałbym taki, gdzie jest trochę większe natężenie kul. Może... nie. Za mało razy dostałem. Więc nie chciałem już tego kontynuować. Wolę już przejść do kolejnego. Właśnie trochę to, co chcę pokazać, nie jest pod tym względem fajne, że to zależy od tego, jakich Toriel ataków używa. Jak użyję złych, to po prostu trochę to wydłuża proces. O, może się uda? Jest! Wyszło! Trzeba dać się przy takiej właśnie wirze dwa razy walnąć kulą normalnie i przy właśnie trzecim uderzeniu musicie być w miejscu, gdzie się znajduje kilka kul ognia jednocześnie. Wtedy wasze punkty H P spadną do zera. I nie wiem, czy wy na to uwagę zwróciliście, czy nie. Najpewniej nie, bo macie na to tylko dosłownie ułameczek sekundy. Ale zwróćcie uwagę na to, co się dzieje właśnie w momencie, kiedy mamy pusty pasek zdrowia. No więc dobra, jestem znów po walce, no tym razem oczywiście, no powiedzmy, że wygranej. Bo i my żyjemy, i Toriel żyje. Jest dobrze. Znaczy, no byłoby, gdyby... No, gdyby chociażby nam odbierała telefon. No cóż, niby żyjemy, ale oboje skończyliśmy samotnie. Dosyć. A, no może jednak nie, ja mam tego kwiatka znowu przed sobą. Cwane! Bardzo cwane! Sądzisz, żeś mądry, co nie? W tym świecie zabijasz albo jesteś zabijany.
Więc byłeś w stanie grać według własnych zasad. Oszczędziłeś życie pojedynczej osoby. <laughs> Pewnie się z tym czujesz świetnie. Tym razem nikogo nie zabiłeś. Ale co się stanie, jeżeli spotkasz bezwzględnego zabójcę? Będziesz ginął i ginął i ginął, aż się zmęczysz dalszym próbowaniem. Co wtedy zrobisz? Zabijesz z frustracji? A może zrezygn- zrezygnujesz z tego świata? I pozwolisz mi posiąść moc do kontrolowania go. Jestem księciem przyszłości tego świata. Nie martw się, mój mały monarcho. Mój plan to nie jest królobójstwo. Jest to coś o wiele bardziej interesującego. No, super. Tego mi było trzeba, doprawdy. Ale no cóż, za tymi drzwiami jest podziemie, jest jego reszta. I co nas czeka tam? Oczywiście zobaczymy następnym razem w moim Zagrajmy w Undertale, ale póki co dziękuję za uwagę, C D D Zeo, na razie i cześć.